Ochrzcić Ciebie, Aniu, i Ciebie, Wojtku.
Monika.
Monika, przepraszam. Przepraszam, Moniko. Ania była ostatnim, się pomyliłem. Że w świętym imieniu Pana Jezusa Chrystusa zaświadczyć to, że wasze nawrócenie dokonało się już jakiś czas temu. Z tego, co mi powiedzieliście, wyznaliście wiarę Jezusowi, opokutowaliście z grzechów. Czytacie Pismo Święte, a to jest podstawa. Znaczy podstawą jest wiara w Jezusa i pokuta, to jest podstawą do chrztu, ale no, miło słyszeć, jak człowiek już z radością i miłością podchodzi do Słowa Bożego, bo czytając Pismo coraz więcej będziecie się dowiadywać o naszym Panu i o tym, jak mamy żyć, bo to jest taka wskazówka. Ja tu przeczytam z pierwszego listu do Koryntian taki fragment o mocy krzyża. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. Napisano bowiem, w niwecz obrócę mądrość mądrych, a roztropność roztropnych odrzucę. Gdzież jest mądry, gdzie uczony, gdzie badacz wieku tego? Czyż Bóg nie obrócił w głupstwo mądrość świata? Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w jego mądrości, przeto upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Bo zapewne coś się stało w waszym życiu, albo przez kogoś, albo po prostu przez ten głos w sercu, który wam powiedział, nagle przyszła myśl do Boga, przyszła myśl do nawrócenia, do zmiany życia. Chciałeś po prostu tego, taki zwykły człowiek, który tego nie rozumie, trudno mu to zrozumieć, co się z nami dzieje, kiedy my wyznajemy tą wiarę w Jezusa Chrystusa, kiedy w nas się pojawia pragnienie za Panem Jezusem. Ponieważ nie ma jakichś spektakularnych zjawisk na początku, tylko człowiek obserwuje, że się zmieniasz, zmieniają się twoje pragnienia, przestajesz przeklinać, przestajesz robić te same rzeczy, które byłeś wcześniej. A twoje pragnienie jest jeszcze bardziej za Panem, nie? To tak mniej więcej wygląda. I właśnie tak jak tutaj jest napisane w tym pismie, bo głupstwo Boże jest mędrsze niż ludzie, a słabość Boża mocniejsza niż ludzie. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu, ale to, co u świata głupiego wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych. I my, patrząc wszyscy na siebie, takimi właśnie siebie widzimy przed Bogiem. Jak obserwujemy ludzi, którym praktycznie się powodzi, wiele dobrych rzeczy się dzieje, oni nie myślą o Panu. Ale do nas, takich głupich, jak to Pismo mówi potocznie, do nas przyszedł Pan i wybrał nas, wyrwał nas z tego świata, żeby zawstydzić tych mądrych. Ja się cieszę, jak sobie pomyślę, że jestem tylko w oczach tego świata głupkiem, ale kim jesteśmy w oczach naszego Pana? Jesteśmy dziećmi Bożymi, jesteśmy córkami i synami Pana, których wybrał przed założeniem świata.
I to, co jest niskiego rodu u świata, i to, co wzgardzone wybrał Bóg, i w ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić, aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością, poświęceniem i odkupieniem. Jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubi. I takimi właśnie my jesteśmy. Zaświadczymy dzisiaj przed ludźmi i przed aniołami w niebie, że wierzymy w Jezusa Chrystusa. A Pismo mówi, żeby tak jak wam tu wcześniej cytowałem, Dzieje Apostolskie 2:38, żebyśmy się upamiętali, uwierzyli w Jezusa Chrystusa i dali się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. A Bóg nam obiecuje, że daje nam Ducha Świętego. I mówiąc do nas, tak jak do apostołów, obietnica ta jest dla was i dla kogokolwiek Pan Bóg powoła. Ten Duch Święty jest jakby przypieczętowaniem tego całego nowego narodzenia, ponieważ wiara i ten chrzest plus wstępujący Duch Święty jest to pieczęć Ducha Świętego. Jest to ten cały proces, który Jezus powiedział do Nikodema, że musisz na nowo się narodzić z wody i z ducha. Więc po waszej stronie jest to, co teraz zrobicie, a po Boga dać wam Ducha Świętego, o ile już nie stąpił, ponieważ też tak może być. Więc nie będę tu przedłużał, bo nie chcę was tutaj też, że tak powiem, mniej więcej tak krótko powiedziałem. Niech was Pan błogosławi, to teraz przejdziemy do chrztu.